Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, a bracia i siostry, pokój Boży. Dziękujemy Panu Bogu, że możemy mieć te dni świąteczne. One o czymś mówią, ale też popatrzyłem na historię Izraela, na te wszystkie święta, które oni sprawowali. Były to święta wskazujące też na przyszłe rzeczy. I myślę, zawsze z dwoma świętami, dwa święta odnoszą się do przyszłości. Pierwsze może przeczytam to o narodzeniu Pana Jezusa Chrystusa. Gdy czytamy w objawieniu Jana, ja może przeczytam najpierw 8, później cofnę się z powrotem, ale 8 werset pierwszego rozdziału mówi tak. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, mówi Pan Bóg, ten, który jest, który był i który ma przyjść. Wszechmogący. Widzimy, że Pan Jezus przyszedł na ten świat, narodził się jako małe dziecię, choć istniał od wieków, bo gdy czytamy w pierwszej księdze Mojżeszowej, tam nie jest mowa, że stworzę, tylko stwórzmy. Ojciec, Syn i Duch Święty mówi, stwórzmy człowieka na obraz swój. Jak też brat Janek wczoraj usługiwał, że też było powiedziane, że jest podobny nam człowiek, gdy poznał dobro i zło. Czyli Chrystus Pan też, Słowo Boże mówi o tym, że On się narodził, ale też przyjdzie drugi raz, jeszcze. Gdy drugi, mówię ten drugi raz, gdy o tym myślę, zawsze o przyjściu Pana Jezusa, to gdy Chrystus Pan odchodził do nieba. Gdy aniołowie powiedzieli, że mężowie galilejscy, dlaczego patrzycie w nie i dziwicie się temu? Ten, który tak oczy, tak przyjdzie, jak go widzicie odchodzącego. I dalej Słowo Boże mówi wcześniej, jest napisane tak. Od Jezusa Chrystusa, może od 5 wersetu, który jest świadkiem wiernym, pierworodnym z umarłych, władcą nad królami ziemskimi, Jemu, który miłuje nas i który wyzwolił nas z grzechów naszych przez krew swoją i uczynił nas rodem królewskim, kapłanami Boga i Ojca swojego, niech będzie chwała i moc na wieki wieków. Amen. Oto przychodzi pośród obłoków i ujrzy go wszelkie oko, a także ci, którzy go przebili i będą biadać nad nim wszystkie plemiona ziemi. Tak jest. Amen. Widzimy tutaj też o tym wspomina Jan, też apostoł Piotr w swoim liście mówi, że jesteście królewskim kapłaństwem. Ale też chciałbym się odnieść do pewnej sytuacji, właśnie z Ewangelii, może wcześniej jeszcze przeczytam z 5 rozdziału pierwszego listu apostoła Pawła do Tesaloniczan i 5 rozdział mówi od pierwszego wersetu tak. O czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby do was pisać. Sami bowiem dokładnie wiecie, iż dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy mówić będą pokój i bezpieczeństwo, wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada, jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną. I jeszcze jeden fragment Bożego Słowa, to jest drugi rozdział Ewangelii Mateusza. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejemie Judzkim za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy bowiem gwiazdę jego na wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon. Gdy to usłyszał król Herod, zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima. I zgromadziwszy wszystkich arcykapłanów, nauczycieli ludu, wypytał ich, gdzie ma się Chrystus narodzi. A oni mu rzekli, w Betlejemie Judzkim, bo tak napisał prorok. A ty, Betlejem, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejsze między książęcymi miastami judzkimi. Z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud mój izraelski. Widzimy kilka fragmentów Bożego Słowa. Z jednej strony widzimy narodzenie Pana Jezusa Chrystusa. On, naród izraelski, przez wieki oczekiwał przyjścia Mesjasza. Oczekiwał i te wszystkie proroctwa. Oni znali Boże Słowo. I oni wiedzieli, gdzie się ma narodzić. Wiedzieli, kiedy nawet, można powiedzieć, jaka sytuacja zaistnieje, że się narodzi. Ale gdy się narodził, nie poznali czasu. Gdy Pan Jezus stoi nad Jerozolimą i płacze, mówi, o gdybyś ty poznało czas swego nawiedzenia. I kapłani wiedzieli. I też ja mówię o tym drugim przyjściu. Czy Pan Jezus przyjdzie? Ale my wiemy, bo apostoł Paweł i Słowo Boże mówi, wiele określa, co i jak będzie przed przyjściem Pana Jezusa Chrystusa. Będzie tak jak za dni Noego. Za dni Noego tam jest napisane, żenili się, szczepili, ale były jeszcze inne rzeczy. Wielka rozwiązłość seksualna była. Po prostu nim Lot wyszedł z Sodomy, to było to samo. I gdy patrzymy na współczesny świat, widzimy, jak świat promuje rozwiązłość. Promuje wszystkie inne rzeczy.
A wyśmiewa się z ludzi, którzy żyją tak, jak Boże Słowo Boże, jak mówi Boże Słowo. Wyśmiewają się z tego wszystkiego. Żyjemy właśnie w tych czasach, gdy Chrystus Pan przyjdzie. Jest napisane w Słowie Bożym, że nagle przyjdzie. Jest napisane tutaj w liście do Tesaloniczan, że przyjdzie jak złodziej w nocy. Nikt się nie będzie spodziewał. Ale my, znający Boże Słowo, wiedzący, co jest napisane, jakie będą trudne czasy, jacy ludzie będą, bo apostoł Paweł określa charakter człowieka, określa jego uczynki, co on będzie czynił, jak będzie postępował. Mówi, to jest wszystko przed przyjściem Pana, bo Chrystus Pan przyjdzie, na pewno przyjdzie. Kiedy? Nie wiemy, bo Słowo Boże mówi, że to jest w woli Ojca, kiedy On przyjdzie. Z drugiej strony apostoł Piotr w swoim liście drugim pisze, że Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, choć niektórzy uważają, że zwleka, ale okazuje cierpliwość względem was, czyli nas, abyśmy nie zginęli, abyśmy mieli życie wieczne, abyśmy nie poszli na wieczne potępienie. Dlatego myślę, że też te święta są po to, aby wspomnieć, popatrzeć na swoje życie, zastanowić się w tym wolnym czasie, gdyby Chrystus Pan przyszedł, jak mnie zastanie? Jak będę wyglądał przed Jego obliczem? Znam, przecież nie powiem Mu, że nie wiedziałem. Znamy, czytamy Boże Słowo. Wiemy, jak należy żyć. Wiemy, co będzie, gdy On przyjdzie. Ale myślę, że tak często jest, jak za czasów Heroda, jak za czasów kapłani oczekiwali, znali Boże Słowo, a gdy Chrystus Pan przyszedł, nie przyjęli Go nawet. Bo Słowo Boże mówi, do swojej własności przyszedł, ale swoi Go nie przyjęli. Do kogo przyjdzie teraz? Do swojej własności. A kto jest Jego własnością? My jesteśmy Jego własnością, bo jesteśmy nabyci Jego drogocenną krwią. My. Dlatego Słowo Boże mówi, zachęca nas, abyśmy czuwali. Zachęca nas, abyśmy nie folgowali sobie, abyśmy nie przekraczali pewnych granic, które są ustanowione poprzez Słowo Boże. Abyśmy się pilnowali. I też abyśmy prosili Pana, aby Duch Święty uświęcał nas. Prosili Pana, aby On przemieniał nasze życie. Jeżeli jest grzech w naszym życiu, prosili, aby On nas wyzwolił, bo Chrystus Pan powiedział w Ewangelii Jana, że kogo Syn wyswobodzi, prawdziwie wolnym będzie. Narodziliśmy się na nowo.
Jest taka przykra sytuacja opisana w Słowie Bożym. Bardzo przykra. I tam jest napisane tak. To jest 15 rozdział Ewangelii Jana. A tę, która nie wydaje owocu, odcina. Moi mili, z bojaźnią i drżeniem sprawujmy swoje zbawienie. Tam jest napisany wyrok. Dlatego chciejmy i starajmy się podobać Panu. Chciejmy i starajmy się prosić, abyśmy przez nasze życie był wydawany owoc. Żeby ten dzień nas nie zaskoczył. Abyśmy byli gotowi na przyjście Pana. Bo nie musimy patrzeć, nie musimy to, żeby w nocy nie spać i oczekiwać, ale możemy spać, jeżeli jesteśmy w Nim ukryci. Gdy przyjdzie, zabierze nas do siebie, abyśmy z Nim byli. Mówię, zawsze, gdy rozmyślam o świętach Narodzenia Pańskiego, pierwszym przyjściu Chrystusa Pana na ten świat, zawsze myślę, że jeszcze raz przyjdzie. Czy za naszego życia? Nie wiemy. Ale czasy pokazują, że żyjemy w tych czasach końca, że może to się stać nagle i niespodziewanie. Czy twój świecznik jest na właściwym miejscu? Czy twój świecznik, twoja lampa świeci? Czy świeci? Czy jesteś przygotowany? Tak jechałem samochodem, mówi, przecież to wszystko, teraz do zboru, mówię, tak, takie myśli przyszły, przecież to wszystko zostawimy. Nic ze sobą nie zabierzemy. Wszystko zostawimy. Tam mamy nasz skarb w niebie. Tam mamy gromadzić te skarby. Tam, gdzie Chrystus Pan, gdzie jest nasze mieszkanie, gdzie Bóg Ojciec nasz oczekuje. Dlatego chcę was zachęcić, ale też abyśmy czuwali, ostrzec, że czas jest bliski. Dlatego pilnujmy siebie w codziennym postępowaniu, nie tylko na niedzielnym nabożeństwie, ale gdziekolwiek jesteśmy. Czy nas ktoś widzi, czy nas ktoś nie widzi. Pilnujmy się, bo Bóg widzi wszystko. I Słowo Boże wielokrotnie nas wzywa, abyśmy z bojaźnią i drżeniem sprawowali swoje zbawienie. Czuwajmy, bo Chrystus Pan przyjdzie. Zresztą apostoł Paweł, kończąc list do Koryntian, pisze i ten okrzyk: Pan nadchodzi, Maranata. Duch i oblubienica mówią: przyjdź. Czy oczekujemy przyjścia? A jeżeli oczekujemy, czy oczekiwanie nasze wyraża się nie w słowach, Ale w życiu. Czy wyraża się w życiu, że oczekujemy Jego przyjścia, że nasze życie jest takie, jakie się Jemu podoba. Myślę, że może jeżeli nie jest tak, to możemy jeszcze dzisiaj, bo dla żywych zawsze jest nadzieja, prosić Boga: Panie, niech Twój Duch Święty czyni i przemienia moje życie, aby moje życie mógł się podobać Tobie. Mógł się podobać Tobie, gdy przyjdziesz, abym nie musiał być zawstydzony. Chwała Bogu, że możemy stawać przed Bożym obliczem, uwielbiać Go, ale też prosić i wziąć tą łaskę, o którym jest napisane. Apostoł Jan pisze w pierwszym rozdziale swojej Ewangelii, mówi, że zakon został nadany przez Mojżesza, ale łaska i prawda stała się przez Chrystusa. Możemy przyjść i wziąć tą łaskę do swojego życia. Bierzmy tą łaskę do swojego życia ku przemianie, ku poprawie, aby nasze życie Jemu się podobało, gdy przyjdzie, abyśmy nie byli zawstydzeni. A może nawet ominie nas i nie zabierze nas ze sobą, nie, słowo, jak Słowo Boże mówi. Chciejmy dzisiejszego poranku przyjść i niech On nas bada, niech On sprawdzi nasze życie. Jeżeli coś się Jemu nie podoba, aby niech pokaże. I a my będziemy wołać, aby On to zmienił, aby On to usunął.